No byliśmy naprawdę o milimetry od super sensacji. To w środowisku tenisa stołowego byłoby wielką sensacją, gdybyśmy taką drużynę gwiazd pokonali. No było naprawdę blisko, bo i ten ostatni set, który długo jeszcze będziemy rozpamiętywać, no toczył się pod naszą, tak jak można było sobie wymarzyć, osiem cztery prowadziła Margaryta Piesocka. No niestety przegrała końcówkę. No ja powiem tak, że to był jeden z najlepszych meczów, które tutaj moja drużyna prowadzona, yy, prowadzę tą, ten klub już od dwudziestu siedmiu lat i to nawet starałem się przypomnieć, czy był lepszy, ale to chyba był najlepszy na, na najwyższym poziomie. No moje dziewczyny pięknie walczyły, yy, jakby był wynik zero trzy, to też byłoby bardzo logicznie, natomiast my postawiliśmy bardzo wysoko poprzeczkę, a nawet ten, ten ostatni gest, prawda, Samary po ostatnim meczu, to wielkie szczęście i ulga na twarzy drużyny tureckiej, no to to pokazuje, jak oni bardzo bali się przegrać te, ten mecz. Tam się grało wielkie premie, wielkie pieniądze, tam jest jeden cel i myślę, że nawet głowy by poleciały, <laughs> gdyby oni nie awansowali do finału. Dlatego tym większą mam satysfakcję, że my ekonomiczny kopciuszek, ale nie kopciuszek, jeżeli chodzi o wolę walki, no bo dziewczyny pięknie walczyły i tu naprawdę nie ma cienia pretensji do którejkolwiek. No można to tylko rozpamiętywać w kategorii niedogrania końcówki, bo, bo tak było, taki był fakt. Natomiast drużyna pięknie walczyła, ławka pięknie walczyła. No cóż, takie mecze, no to jest dla nas święto i myślę, że nasza drużyna sprawdziła się, yy, grając w tym meczu.